Chciałem Wam zaprosić z tego miejsca na test nanoprotektorów Tarrago i Crep. Zainspirowany był tym, że dostałem Creepa za darmo na Sneakernessie, a Tarrago dostałem od multirenowacja.pl. Co dalej? Będziemy testować to na moich customach, starych customach. To są Atmosy, jedyneczki, które na pewno znacie. Chodziłem w nich dość długo, są trochę przytyrane, były wyczyszczone, więc nic tutaj nie będzie, że tak powiem, wpływało na wyniki testu. Mam też dwa kawałki skóry naturalnej białej, na którym będę testował Leather Dye od Angelusa, dlatego że nie wierzę, żeby żaden z tych nanoprotektorów zabezpieczył tak buty, aby były odporne na Leather Dye, dlatego nie chcę sobie ich zepsuć. Co będziemy testować, co będziemy nakładać na buty? Na pewno będzie to błotko mojej domowej roboty, będzie to ketchup, będzie to zwykła woda, która też posłuży mi za zmywacz tak jakby tylko brudu, ponieważ to widziałem na reklamówce Creepa, że po prostu polewają wodą, która ma dziurkę w korku, no i to jakoś tam działa, to wszystko fajnie, ładnie spływa, więc spróbujemy. I Angelus Leather Dye, która jest farbą penetrującą, nie znam mocniejszej farby, wystarczy dotknąć plastiku, drewna, czegokolwiek, penetruje w głąb i nie zmyje się tego ani wodą, ani acetonem. Dlatego do tego będziemy używać tych dwóch kawałków. Ja zabieram się za impregnację. Przeczytałem na Creepie, że trzeba raz jedną sesję zastosować, potem kolejną za 10 minut. I potem znowu odczekać 10 minut i już można w nich chodzić. Tarrago, z tego co wiem, na początku trzeba, wiadomo, but musi być czysty, musi być wyszczotkowany, wszystko ładnie, pięknie, tak żeby nie było żadnego brudu. Wtrząsnąć 30 cm i 30 minut. Połączę więc te dwie rzeczy i zrobimy dwie sesje odstępem 10 minut, ale od ostatniej poczekamy pół godziny, tak jak każe Tarrago, a dwie sesje będą zachowane, tak jak każe Crep. No i zobaczymy, jak to będzie. Będziemy oceniać w skali punktowej, jeden punkt za przejście pomyślnie testu. Mam nadzieję, że wiatr jeszcze raz nie będzie Wam przeszkadzał, ale tu nie będzie dużo mówienia, tu będzie więcej oglądania. Także zapraszam. Ok, na początku użyjemy wody. Może nie będziemy od razu keczupu lać. To jest Tarrago. No więc spróbujemy. Uwaga, chwila prawdy. O ty. Patrzcie, rzeczywiście działa. Spływa po siateczce, aż miło. Ok. Tutaj wchodzi ta woda w te. No patrzcie, suchutki. Ok, mamy Creepa i tak samo wodny test. Zaczynamy.
Midsole jest, przepraszam, toe box jest suchy, niczego nie ma, tak samo jak w Tarrago. Test jest naprawdę zaliczony. Jestem naprawdę zdumiony, ponieważ tutaj, gdzie mam Elephant Printa, widzicie to, jest to coś a la nubuk, coś a la zamsz, w ogóle nic, zero. Ok. Teraz wodą. Wow, wow, wow! Czy wy to widzicie? Zero, zero, ketchup. Normalnie, najzwyklejszy ketchup, nic nie ma. No nie, jest jeszcze tutaj trochę kawałek, nie widziałem. Po polaniu wodą z buta zniknął cały ketchup. Nic nie ma, nic się nie ostało. Naprawdę super, super. Nie sądziłem, że... Myślałem, że to takie bójdy. Tutaj widzicie, jak się odkładają kropelki w Elephant Princie, jednak z tym to nic nie zrobimy, nie ma mowy. Myślałem, że to bójdy, a to jednak prawda. Także kolejny punkt dla Tarrago. Ok, czas na Creepa. I tak samo będziemy używać ketchupu. But czysty, biały. No, powiem szczerze, nie spodziewałem się. No wiadomo, woda zostaje, można ją zdmuchnąć, bo ona jednak wchodzi w te małe szparki, no ale nie wchodzi głębiej. To chodzi o to, że nogę mamy suchą, tak? Naprawdę to działa, jestem zdumiony. Tarrago i zobaczymy, jak poradzą sobie z moim błotkiem. Trochę jej chyba rozrzedzę, bo jest trochę wyschło. I zobaczymy. Ok, więc błotko, próba numer 1, Tarrago. Siup. Wow, nawet samo zejdzie chyba. Wow. Ej, ludzie, to naprawdę działa. Ej. <laughs> Chyba zrobię jeszcze raz. Ok, w takim razie mamy Creepa. I tak samo test z błotkiem. Dawaj, leć. O. Ok. Weszliśmy w błotko. Spadło nam. A, czyli tak, testy na butach, no znowu zaliczony. No muszę mu po prostu zaliczyć, no patrzcie. Nic. Zero.
Postanowiłem przeprowadzić jeszcze jeden dodatkowy test z moim błotkiem, bo mi się tak spodobało, że będę nakładał to błotko i trochę je wetrę. W sensie, wiecie, jak brudzicie się błotem, no to spada wam ono zazwyczaj, no nie wiem, no tak spróbujemy, ale może nie tutaj na siateczkę, no już spadł trochę, może nie na siateczkę, ale tutaj, o, na mudguarda. No, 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 tak mi potrę, o, o, dobra. No to powiedzmy, że to nam spadło przez przypadek. To jest Tarrago, żeby nie było. Prawy but Tarrago, ok. Jaki tam wynik? Wy już widzicie, ja nie. Co? No, nie ma. Tylko woda. Tylko woda została, ale to trzeba zdjąć. Sklepać. Więc to też przy pocieraniu też działa. Dobra. Potarłem trochę, teraz czas to zdjąć stąd. Woda mi się kończy, woda mi się kończy. Bo jak widzicie, tam coś jest. Tam coś jest. Użyłem więcej wody i już nic w środku nie ma. Trochę mocniej naciskałem na butelkę, żeby zeszło. Czas na podsumowanie. Ok, więc zaczynamy konkluzję. Obydwa nanoprotektory są dobre, obydwa wpisały się na medal, wszystkie testy zaliczyły. Ja sam nie byłem do końca przekonany, bo korzystam tak z nanoprotektora Tarrago, jednak nie stosowałem go w takich ekstremalnych warunkach, prawda, dotykania, nie wiem, błota lub keczupu. To działa, naprawdę działa, wystarczy potem polać wodą, lekko bądź mocno, jak tutaj w przypadku Creepa później. Potrzebowałem trochę mocniejszej siły, kiedy podotykałem tym błotkiem. Więc naprawdę obydwa są super, obydwa są dobre, jeśli macie któryś z nich, możecie śmiało korzystać. Jednak teraz przechodzimy do argumentu ceny i argumentu pojemności. I tutaj już jest sprawa dość inna i dyskusyjna. Powiem tak, Tarrago ma 400 ml, Crep ma 200, więc punkt dla Tarrago za pojemność, to już na pewno, bo to jest dwukrotnie większa pojemność niż małego Creepa. Za co jeszcze można dać punkt? A mianowicie za cenę. Tarrago najtaniej widziałem na multirenowacja.pl za 39 zł, na promocji był za 29 ostatnio, więc 400 ml za te 40 zł, prawda? Creepa nie widziałem w żadnym polskim sklepie tego Creepa, tego nowego nanoprotektora i który był rozdawany na Sneakernessie. On trochę inaczej wygląda, tak? Tutaj jest edycja Sneakerness, więc to będzie trochę inaczej, ale widziałem go w Anglii. On w Anglii kosztuje wysyłkowo 10 funtów plus jakieś tam ceny wysyłki, to daje nam 6 dych, tak, bezpośrednio. Widziałem go na footshop.pl, to jest sklep z Czech, on sprzedaje do Polski i on tam kosztuje 61 zł. Ja jeszcze przed renderowaniem filmu poszukam tego Creepa w internecie, czy jest w jakimś polskim sklepie, no ale myślę, że ta cena nie będzie na pewno o połowę niższa.
Daje nam to w przeliczeniu cenę, która jest 120 zł, kosztuje 120 zł w porównaniu do Tarrago. Jeśli porównujemy wtedy pojemność, tak? Bo Crep ma 200, czyli 2 razy 200 to jest 400, tak jak Tarrago. 120 zł za taką samą pojemność jak Tarrago za 40 zł. Jest to cena 3 razy wyższa niż cena Tarrago. Więc ja nie mówię, Crep jest naprawdę bardzo dobry, ale ceny nie ma dobrej. Cena jest, no już to pozostawiam do Waszej dyskusji. Jeśli macie to do kupienia w dobrej cenie, kupujcie, ale jeśli chcecie kupić coś w dobrej cenie, tak, u nas, bo nie znalazłem Creepa u nas, jeszcze raz mówię, przed renderowaniem sprawdzę. Nie znalazłem Creepa u nas, kupcie Tarrago, na multirenowacja.pl jest tani, jest dobry, starcza naprawdę na długo taka butelka za 40 zł w porównaniu do Creepa, na którego musielibyśmy wydać 120 na taką samą pojemność. No ja nie mam pytań, obydwa działają tak samo, także wynik jest dla mnie jasny, ale pozostawiam to Wam do własnej dyskusji, gdyż każdy, nie wiem, rozpatrzy to jakoś inaczej, tak? Także dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że się przydało. Zachęcam do odwiedzenia strony www.multirenowacja.pl, aby kupić różne inne produkty Tarrago oraz farbki Angelus do malowania midsole. Zapraszam na mój fanpage na Facebooku oraz na moją stronę, czyli na mój kanał na YouTubie. Jeśli widzicie ten player gdzieś na jakiejś stronie, kliknijcie subskrypcję i lajka. Dzięki.